Siema, siema! Dawno nie było survivalu, więc dzisiaj nie będzie czegoś takiego zwykłego jak na przykład... Oj, pelerynki nie wyłączyłam, dobra, nieważne. Jak na przykład budowaliśmy ostatnio zagrody. Tylko, moi drodzy, dzisiaj wejdziemy sobie po raz pierwszy do Netheru, ale nie mam obsydianu, więc najpierw muszę po niego iść.
A few moments later.
Dobra, mamy idealnie 10, ale w sumie czemu miałabym nie wziąć więcej, no nie? No dobra, 38 nam już naprawdę, naprawdę zdecydowanie wystarczy, więc w sumie to muszę teraz tylko znaleźć wyjście. Idziemy w tą stronę i widzimy się już u nas. To może idziemy sobie najpierw w sumie ogarnąć EQ, bo z takim będzie troszkę trudno i no... Nie wiem, czy chce mi się to wszystko segregować, posegreguję później. Subskrybujcie kanał, o tutaj jest nasz piękny ten. I nie wiem, kurczę, czy by tu... Nie, tutaj mamy to. Już pozapominałam. I chcę wam przypomnieć, żebyście też wpadali na Discorda, bo tutaj możecie być. Mogę was tutaj zapisać. Mogę tutaj zbudować, nie wiem, stół, jak poprosicie i na tym dać tabliczkę, że to wasz. Więc no, na Discordzie tylko takie rzeczy. I oczywiście za walutę serwerową, a nie prawdziwe pieniądze. I wiem, że tutaj miała być sypialnia, ale chyba nigdy nie powstanie, więc pozwólcie, że na szybko wykopię tutaj chociaż jakieś małe pomieszczonko, żeby się tylko portal zmieścił. No dobra, więcej mi się w sumie nie chce kopać, więc co? Tutaj dajemy tak. Tutaj. Dobra, możemy sobie chyba pozwolić. Dobra, dajmy tak. Tutaj było raz, dwa, trzy. Aha, i jeszcze muszę wykopać jedno do góry. Spoko, bo ja już troszkę pozapominałam. Bo dawno tego nie robiłam po prostu, ale spoko. Dobra. Mamy i teraz potrzebuję zapalniczkę, więc śmigam po zapalniczkę i odpalimy nasz pierwszy portal do Netheru i wejdziemy do Netheru pierwszy raz na tym kanale. <laughs> Dobra, po prostu idę po zapalniczkę. Odpalamy portal i 3, 2, 1. Dobra, mamy portal. I co? No i w sumie idziemy, bo co mamy tutaj dłużej robić? Stresuję się tak szczerze. I naszym celem w tym odcinku jest to, żeby znaleźć twierdzę i no i w następnym odcinku weźmiemy jakieś blaze rody i w ogóle i wszystko. Ale no, także idziemy. Aha, zrobiłam screena, dobra, nieważne. Pierwszy raz na tym kanale. Wchodzimy. Wow. Mój komputer tego nie przeżyje.
Ej! Ej! Ojoj. Ojoj. Dobra. Jesteśmy. I w sumie mój komputer serio umiera, bo mnie tu tak laguje, że to jest jakiś hicior. Ale zrespiliśmy się chyba na dość rzadkim biomie. Więc PogChamp, ale i tak bym wolała chyba zwykły biom. Dobra, tutaj sobie poshiftuję. Ach, i tak szczerze, to chyba nie. Ej, tu są te, jak one się nazywały? Nie pamiętam, wam się pokażę teraz pewnie. Ale no, są tutaj, tam chyba prędzej będzie jakaś twierdza. I ja bym rzeczywiście tam zrobiła most, wiecie? Ej, bo ja wiem, że myśmy się mieli <laughs> Boże, naprawdę? Może pozostawmy to bez komentarza? Załóżmy, że... O, siema. Myślałam, że to dość rzadkie. Okej. Jakby coś, to już możemy to uznać chyba za skończone. Dobra, kiedyś to będzie ładniejsze i w ogóle lepsze. Ale teraz jako taki mostek to jest chyba gituwa. I wydaje mi się, że mogę iść, kurczę, po moje itemki takie normalne. I że już ich nie stracę w jakiś głupi sposób. Zastanawiam się tylko, gdzie jest mój prawie stak mięska, w sensie steków, i nie mam pojęcia, gdzie on może być. Mam nadzieję, że się nie spalił i że go jeszcze kiedyś odzyskam. Ale no... Fajnie by było, no nie? O, dobra, jestem jakby coś, to ten nether wygląda już jakby serio był giga zapoznany, bo patrzcie, tutaj wszędzie takie bloki, nie? Tutaj też jakąś dziurę wzięłam, bo też do niej raz spadłam. Na szczęście przeżyłam, ale no wiecie. Ciekawy jestem, czy w ogóle dzisiaj uda nam się to znaleźć, bo będzie ciężko. Ale giga się cieszę tak szczerze, że no po prostu, no, że mamy te biomy chyba właściwie trzy tak blisko siebie, więc no. Tutaj są te grzybocosie. Dobra. A tam to jest, nie wiem, ja bym poszła bardziej w tamtym kierunku, ale się boję, halo, a co to tam? Tam chyba Enderman sobie stoi. To wygląda jak jakaś łódka, dobra. Jak teraz mnie patrznie gast, Będzie źle. No i PogChamp. No i robimy sobie coś złotego. Fajnie, że tego nie trzeba chyba przypalać. Halo, nie trzeba, nie trzeba. No i super, zrobimy sobie, nie wiem, budki. Nie, bo na budkach ja mam feather falling. To budków raczej nie. Ale no, ale hełmik. Bo na hełmiku mam Aqua Affinity, które mi się tutaj raczej nie przyda. I już mnie chłopaki nie powinni raczej atakować, to lepiej zabiorę. I no, i wydaje mi się, że serio jakby jest świetnie. I idziemy. Dobra, to będę musiała kiedyś zalepić, bo tam spadnę kiedyś na 100%, ale no, dzisiaj na szczęście nie spadłam. Czy wy mnie atakujecie, czy wy mnie nie atakujecie? O, jak miło, wy mnie nie atakujecie. I robimy pierwszy trade. Halo, halo. Patrzcie, ja wam coś pokażę. Ja wam tutaj coś pokażę. Dobra. Jeszcze dwie chyba. PogChamp. Bierajcie, może mi się trafi jakaś fajna miksturka czy coś. Co mi dasz? Halo, halo. O chłopy! O ludzie, o ludzie! No i oczywiście nie pacnę go. No dawaj. No dawaj no dawaj na pyrkę, no moi drodzy, no. Pum, pum, pum. No i go nie walnę. Jeszcze w to wlazłam. Wydaje mi się, że walka z nimi nie ma sensu, póki nie mam łuku. Ale wiem za to, że dobra, już się nie palę przynajmniej. I go pacnęłam raz, więc ma jakieś mniej więcej połowę HP. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo oni mieli zawsze mało HP, a byli upierdliwi. No i tak samo jest też z tym. Ale... Uuu, S. <laughs> Dobra. Dostałam takie coś. Całkiem przyjemnie. Jakby znalazłam twierdzę. Nawet dostałam achievement, tylko się zaczęłam giga palić i musiałam wyjść jakby z Minecrafta, więc wam nie pokazałam niestety. Ale tam jest twierdza. I jakby boję się, bo nie mam tarczy. Dokładnie. A tutaj mnie będzie wszystko strzelać. Więc no nie fajnie. Ale wiem, ojoj, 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 oj, wiem i już to widzę, że nie wiem, jak dam radę. Jednego zabiję, wbijam się tam do nich, tak po prostu chyba, nie wiem.
Mam! PogChamp. I już dostałam. Ej, nie zabierają mi dużo HP. Ej, PogChamp. Ale wiem, że ja stąd spadam generalnie. I nie jest przyjemnie, to też wiem. Więc chyba idę. Dobra. Przynajmniej wiem, że nie mam czego aż tak się bać. Więc super. Chcę zakończyć ten odcinek, bo się nabiegałam. Ale stworzyliśmy portal, stworzyliśmy, więc jesteśmy tutaj w Netherze. Więc PogChamp, jakby bardziej wam się nie pokażę, ale wiedzcie, że jest gituwa i wiedzcie, że teraz będzie dużo nowości jakby tutaj z Survivala, więc zapraszam do subskrybowania kanału, tak jakby wiecie. No wiecie, co sobie ogarnę tarczę, no, także. A ile tego dostałam tak swoją drogą? Halo? Halo, halo? 2! Super!